Cześć, witam Was na moim kanale. Słuchajcie, przyznam się do czegoś, ponieważ dwie osoby, znaczy przyznam się, znaleziono u mnie błąd. Na ostatnim <laughs> odcinku o Mikołaju, gdzie dostałem prezenty, nie pokazałem dwóch takich bardzo istotnych, no bardziej jeden istotny taki prezent, który dostałem od żony, z czego się niezmiernie cieszę. To jeszcze się tak dochwalę trochę. Dostałem oczywiście, a to akurat, to i tak bym kupił, PlayStation Hits, to bardziej dla syna żona kupiła, ale już pokażemy. Little Big Planet trójka na PlayStation 4 oczywiście, będziemy się zagrywać, polska wersja językowa oczywiście, za grosiki kupione, bo to dużo, dużo poniżej ceny takiej nominałowej, jak jest w sklepach. No i tak to się przedstawia, każdy wie, co to jest Little Big Planet trójka, w jedynkę, dwójkę ograliśmy. Bardzo fajna rzecz. No i właśnie, tutaj gwóźdź programu, którym się muszę pochwalić. No te folklory moje, tak? Ja zawsze się nimi chwalę, ale już przestając się nimi chwalić w zasadzie, to pokażę ten mój kolejny, czwarty, który właśnie dostałem od żony. Tylko niech sobie go znajdę. On był z takim właśnie papierkiem z przodu, bo mam niby dwa. Tak, to jest akurat ten. Ten folklor dostałem od żony ze wszystkim. Mamy też i manuala, prawda? Płyteczka jest, wszystko elegancko, czyściutkie, fajniutkie, bo to ja je zawsze czyszczę gruntownie, dobrze o tym wiecie. Mam trochę świra na punkcie czystości płyt i samych opakowań, wszystkiego, wszystkiego w tym temacie. No i są, słuchajcie, na ten moment są cztery. Raz, dwa, trzy. No i niech będzie z tej strony cztery. Little Big Planet nie za bardzo chyba będzie stał, bo jest nowy w folii. No nie będzie się stać, to go położymy tutaj. I tak to się przedstawia, słuchajcie. Do tego już wtrącę od razu takie trochę zakupy growe, delikatne, co do tej pory udało mi się zgromadzić akurat w grudniu. Na ten moment mamy 4, 5, 6 gier. Tak, 6 gier kupiłem. Jest to Resident Evil 6 na PS3. W bardzo ładnym stanie, podoba mi się. Jedynie co, nie ma tutaj manuala. No ale płytka, wszystko pięknie, super wygląda. Także jest całkiem ok. Do tego dokupiłem jeszcze również Resident Evil, to było od tego samego człowieka, więc widać, lubił chyba horrory. Tu mamy Resident Evil Gold Edition, piąteczka.
Tak, też bardzo ładny stan. Bardzo ładny stan, widać, że człowiek dbał o to i w zasadzie dużo chyba z tego nie korzystał, bo nawet widać po całym opakowaniu, że nie jest w ogóle praktycznie porysowane, było gdzieś leżało może na półce albo gdzieś schowane. No i oczywiście mamy manuala, też praktycznie wygląda, jakby był nieużywany. Bardzo fajna gierka, podejrzewam, jak to Resident Evil. Nie wiem, nie ogrywałem piątki, nie powiem nic. Nie powiem nic. Tutaj tak, teraz mamy Crysisa dwójkę i to bardzo fajnie, bo w polskiej wersji językowej, a ja miałem w angielskiej wersji językowej, więc sobie ją wymienię. Tamtą, którą mam po angielsku, sprzedam. Ale fajnie, że mi doszedł, bo coś długo mi te gry w ogóle szły, nie wiem dlaczego tym razem jakoś tak, chyba przed świętami, dlatego że ci kurierzy troszkę więcej mają pracy. Niemniej, tutaj mamy właśnie tego Crysisa. No, troszkę przysłonimy folklory, no trudno. I Killzone 2, no to już chyba nie trzeba przedstawiać nikomu również. Killzone 2, piękna gra jeszcze w polskiej wersji językowej z dubbingiem, co najważniejsze. Sprawdzałem, bo tak piszę, polska wersja językowa. Nierzadko jest tak, że mamy jeszcze, zamiast dubbingu mamy na przykład same napisy. Zdarzało się coś takiego. Także bardzo fajnie, w środku też mamy dosyć bogatego manuala. No, naprawdę gruby, jak na Playa trójkę to naprawdę jest ok. Zobaczymy sobie jeszcze raz. Tutaj mam dosyć dobre światło, co prawda sztuczne, bo to jest na LEDach, ale dobrze odbija światło od płyty. Tak, jest bardzo dobry stan, zero rysek praktycznie. Tak się to przedstawia. O, Killzonik. Kupiłem sobie jeszcze, ale to dosłownie za grośniki, 18 zł zapłaciłem, Until Dawn. Troszkę tutaj mamy, no oczywiście z PlayStation Hits, no niestety, no taka była. Troszkę tutaj folia naderwana jest na opakowaniu, nie wiem, czy będzie widać, powinno być widać. Troszkę odstaje, ktoś tu rozdarł. A tam, gdzie kupiłem, ja kupiłem akurat w komisie. Tutaj jak było rozdarte, ja tego nie widziałem, bo było zasłonięte właśnie tą taką naklejką z kodem kreskowym, gdzie w Lombardach często, często to naklejają. No trudno, może kiedyś opakowanie się wymieni, albo w ogóle ogólnie płytę się, opakowanie całkiem się wymieni. Nie chcę coś stać, bo jest to właśnie rozwalone. No może chwilę przestoi. Tak, no i Rix. Rix, no to tutaj, jak już mówiłem kiedyś, jak widzę jakąkolwiek grę, która ma zgodność z PlayStation VR, no to ja te gry łykam, jak pelikan dosłownie. <laughs> Nie wiem dlaczego, ale ja bardzo lubię, bardzo chcę kiedyś kupić tylko tego VR-a dwójkę, jedynkę, tak jak już też kiedyś mówiłem w materiale. Miałem na głowie kilkukrotnie i porównując z Oculusem, Questem dwójką akurat, który posiada mój syn akurat, no to sorry, ale naprawdę VR 1, tutaj te kable wszystkie z głowy, co zwisają, no jest to niekomfortowe, przeszkadza to, denerwuje i jedno jest to na pewno zupełnie co innego na niekorzyść VR-a w stosunku do Oculusa Questa dwójki, bo naprawdę ten Oculus, który występuje sam bez żadnej bazy, czy nie podłączasz go ani do konsoli, ani do komputera, on sam w sobie ma całe oprogramowanie, no to słuchajcie, to jest bajka, naprawdę świetnie to działa, świetnie to chodzi.
Kiedyś zrobię o tym odcinek, ale to jeszcze musi chwilę minąć. Z czasem jest coraz ciężej, słuchajcie, teraz jeszcze święta, zobaczymy, jak to będzie. O, i poleciało wszystko. Widzicie, chciałem ładnie, to się nie udało. Słuchajcie, tak to się przedstawia. 4 folklory, trochę gier, tak jak mówię, aktualnie teraz to są 4 folklory. Poluję na następne, jak ktoś ma pisać, kupię. <laughs> Nie ma sprawy. Tak to się przedstawia. Słuchajcie, komentujcie, dajcie łapkę do góry, możecie dać suba też, bo tak jak ostatnio będę to coraz częściej mówił, że właśnie mamy wyświetleń powiedzmy 400 na przykład, czy 300 wyświetleń, a subskrypcji jest ile jest. Ja nie mam pretensji, wiem, że niektórzy przeglądają, nie chcą może oglądać innych odcinków, ale moglibyście się troszkę bardziej postarać. Będę to powtarzał coraz częściej teraz, bo widzę, że nie każdy sobie zdaje sprawę, że to bardziej się przekłada na jakość tego kanału. Naprawdę, ja inwestuję teraz w to mocno i chciałbym, żeby to miało jakiś taki głębszy sens, prawda? A ten sens nadajecie wy tak naprawdę, ja to dla was robię. Nie dla siebie, bo no, po co bym dla siebie robił? Słuchajcie, zapraszam Was serdecznie do tego i widzimy się niebawem. Dzięki serdeczne, do zobaczenia, cześć.